Mamy branie, kurde, już się skąpałem, tu jest. O, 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 o! Ty, to nie jest małe! To nie jest małe! Cholera jasna, no! No popatrz. Ale chyba... Chyba się spięło. Nie. Kurde, opór był. Widziałeś, jaki był opór?
Ale zobacz, jak złapana, dlatego może.
No, ale widziałeś, jaki był opór?
No.
Ludzie. Ona złapana za skrzela, ale...
Ona ciągła drzewo za sobą. <laughs>
Chyba tak, chyba coś za sobą ciągła. Ale opór był niesamowity. Jak ona to zrobiła? Gdzie ty to masz, dziewczyno?
A na co ty zarzucałeś?
Na biały robaczek.
Aha.
A jest, dobra.
Nie, tak wyglądało jakby ten.
Ty wiesz co? Ją atakował szczupak, jak ja holowałem.
Tak?
Ta jest pogryziona cała.
O kurde, no.
No, dlatego mi tak ciężko szło. Ja miałem szczupaka. Zobaczcie tutaj, bo kamerę.
No, rzeczywiście.
Zobaczcie, jak jest zmaltretowana. Ja miałem szczupaka, dlatego był tak ciężki opór, bo przecież... No, czyli podwójnie. Dobra. No dobra, wszystko byłby dublet.
Byłby dublet.
I to był przecież opór jak cholera, no.
No nie, no widziałem, że ty, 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 ty mówię, ale nie był to Bóg wie jaki szczupak na pewno, bo był jeszcze mocniej wypierdzony, ale było na pewno, na pewno większa ryba, nie?
No, była, była. I to zaraz po, po tym, jak zaciąłem. Bo...